Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Jesteśmy w Gdańsku. Właśnie przyjechaliśmy tutaj 5,5 godziny pociągiem, nie było źle, a stoimy już blisko naszego hotelu. Idziemy, chociaż mamy troszkę jeszcze czasu do doby hotelowej, ale może nam się przynajmniej uda zostawić walizki. A nasz hotel jest tu, właśnie tu, nad samą rzeką, po tej stronie reszta.
I jesteśmy już w pokoju, udało się wejść jednak wcześniej. Szybciusieńki room tour, taki mały, przytulny pokoik. Łóżko szerokie jest, wszystko czysto, wszystko fajnie. Co tutaj jeszcze mamy? Stolik, biurko, szuflady, szafki, szafy. Jest zestaw do kawy i herbaty, woda mineralna. I jeszcze zaraz zobaczymy łazienkę. No i łazienka jak łazienka. Spora, kabina prysznicowa, reszta, suszarka jest, wszystko jest w porządku. Moment odpoczywamy, potem się jeszcze do Was odezwę.
Moment tylko odpoczęliśmy sobie w hotelu, troszkę się odświeżyliśmy i jesteśmy już w Sopocie. Bardzo dobry dojazd jest z Gdańska do Sopotu, 20 minut kolejką SKM. Także idziemy sobie teraz w kierunku Monciaka, czyli Alei, tak, bohaterów Monte Cassino. No a stamtąd oczywiście kierujemy się na plażę i na słynne sopockie molo.
When your soul is lonely, sad and blue, ain't got no loving shoulders to lean on. There's always a sunny side across the river. Take a ride, take a swim, and all your worries go away. Go cross the river and you'll be fine. Go counting winners, it's right down the line. You'll be alright on the sunny side.
Szybki wniosek z pobytu nad morzem, nie ma co się przyzwyczajać do prognoz pogody. Przed chwileczką jeszcze patrzyliśmy w domu, jaka będzie pogoda. No i wyszło, że ciepło, bez deszczu, ale pochmurno, a tutaj jest przepiękne słońce.
I had everywhere else to go but here. But for Some mysterious reason my feet was directed to you, my dear. I had wished I could stay away, rid my thoughts of you some way. But so far, so bad. What can I say? You're the best that I had. No, I can help myself. 'Cause the heart wants what the heart wants, can't help myself. When the heart wants, the heart wants what the heart wants.
No i cóż mam powiedzieć wam na tym molo w Sopocie, no ładnie jest. <laughs> Ładnie, morze jest się bardzo spokojne, w sensie nie ma żadnych fal, ale pływa tutaj mnóstwo różnych jednostek pływających, klimacik jest naprawdę. Ludzi jest dużo, ale nie tak dużo, jak się spodziewaliśmy, także tutaj można sobie naprawdę tak spokojnie odpocząć. Na YouTubie się mówi pochillować. Mąciak straszny, <laughs> tłumy jak procesja, ale już tutaj w tym miejscu jest zupełnie inaczej. No, super.
No, I can help myself. 'Cause the heart wants what the heart wants, can't help myself. When the heart wants, the heart wants what the heart wants. I thought I had shown this town my taillights, and that a brand new world was in this stretch of road. Just keep the horizon in my sights. I had wished I could stay away.
No i słuchajcie, takie pierwsze podsumowanie. <laughs> Mamy taki dylemat, bo z jednej strony, jak przyjechaliśmy, zobaczyliśmy to wszystko, jak tutaj jest, to przyszła nam do głowy taka myśl, że to nie jest to morze naszego dzieciństwa, młodości, do której troszkę tęskniliśmy. Zawsze gdzieś tam byliśmy nad innym morzem czy innym oceanem, mąż mówił fajnie, ale nie ma jak nasze polskie morze. No i właśnie dzisiaj przyjechaliśmy i doszliśmy do wniosku, że właściwie nasze morze tutaj nie różni się niczym od tych różnych oceanów i mórz, gdzie spędzaliśmy urlopy. No może poza tym, że jest zimne. A tak to wszystko. Cała komercja, wszystkie tutaj taka otoczka jest bardzo podobna. Ale usiedliśmy sobie na plaży, tak moment, posłuchaliśmy tego szumu fal i poczuliśmy przez pewien moment zapach morza. I ten zapach morza przebijał się przez inne zapachy, przede wszystkim smażalni, gofrów i innych tutaj jeszcze Ale przez ten moment, kiedy gdzieś tam do nas doleciał, kiedy wiatr od morza zawiał, no poczuliśmy się tak jak kiedyś po prostu i że to jest to nasze polskie morze. Także tak. Generalnie mówiąc, jest bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Już tak powolutku dobiega zachód, jeszcze nie, bo to jest godzina po 18 mniej więcej, ale jest ciepło, jest bardzo przyjemnie, także chwilkę to sobie jeszcze pospacerujemy, pochodzimy, a potem już jedziemy do Gdańska i prawdopodobnie spotkamy się z Wami już w dniu jutrzejszym. A jutro ma padać deszcz, ale mamy nadzieję, że nie będzie padał, bo na godzinę 11 mamy zarezerwowane jeszcze łódkę. Także zobaczymy, co będzie jutro. No dobra, jednak jest fajnie.
I dzień dobry, dzień dobry kolejnego dnia. Już jestem po śniadanku. No zobaczcie, nie wygląda to dobrze, aczkolwiek już przestało padać. Od rana dzisiaj tutaj padał deszcz. My mamy dzisiaj troszkę planów. Na razie mamy zabukowany rejs łódką, ponieważ ten hotel ma też w cenie taką półgodzinną przejażdżką łódką po Motławie, na której zaraz będziemy iść, ale jeszcze pokażę Wam, jakie są nasze plany na dzisiaj. Mam tutaj mapkę. Ja się oczywiście posługuję przede wszystkim w telefonie różnymi namiarami, Google Maps i tak dalej, ale jestem wzrokowcem, no i właśnie tak też muszę sobie zobaczyć czasami wzrokowo, ogarnąć jakby ten cały taki obszar, w którym jestem, który chciałabym zwiedzić. Jesteśmy tu, czyli tutaj jest nasz hotel.
Od razu Wam powiem, że tutaj przyjechaliśmy, czyli mamy dworzec główny, tędy sobie szliśmy, bo szliśmy pieszo, a tutaj jest Gdańsk Śródmieście, to jest ta właśnie SKM-ka, która nas wczoraj wiozła do Sopotu, czyli to wszystko jest generalnie mówiąc bliziusieńko. No i tutaj sobie pozaznaczałam rzeczy, gdzie chciałabym być. Fontanna Neptuna, Długi Targ, cała ulica oczywiście koniecznie, ulica Mariacka z tymi kramami, z bursztynami przy okazji i Bazylika Mariacka. Dzisiaj też jeszcze pójdziemy do kościoła. To DA to jest dwór Artusa, gdyby nam się dzisiaj udało zwiedzić, to by było też bardzo dobrze. A później idziemy sobie dalej i wyżej. I tutaj w tym miejscu jest Muzeum Bursztynu. Koniecznie chciałabym tam być. Tym bardziej, że z tym muzeum się wiążą moje bardzo miłe wspomnienia z wakacji, gdzie między innymi też odwiedziliśmy z rodzicami dawno, dawno temu Gdańsk. Kościół Świętej Brygidy z ołtarzem bursztynowym, to też bardzo chciałabym zobaczyć. Co my tu jeszcze mamy, bo patrzę tutaj w podglądzie. No i właśnie, bardzo chciałabym dzisiaj pójść do Muzeum II Wojny Światowej. Myślę, że dzisiaj będzie sporo ludzi, ale to muzeum jest jutro zamknięte, także zobaczymy, czy nam się też uda. I to jest taki program minimum. Dziewczyny, które jesteście z Gdańska, prawdopodobnie zauważyłyście tutaj jeszcze bardzo wiele fajnych miejsc, które można zwiedzić. Ja jeszcze zobaczę, co będzie jutro, czy jeszcze tutaj gdzieś jutro pochodzimy. No i przede wszystkim też chcemy sobie pochodzić jeszcze wzdłuż Motławy, bo już widziałam, że te takie miejsca są bardzo malownicze. Także tyle na dziś. Życzcie nam tylko dobrej pogody. No i zdrowia oczywiście. No i jesteśmy już na miejscu. Łódeczka nasza jest, słuchajcie. Pogoda zaczyna się robić. Sobie piękne chmurki, słoneczko przebłyskuje.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free.
Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts.
I już po rejsie, nie patrzcie na moje włosy, ponieważ tutaj jest cały czas wiatr i to naprawdę, jak sobie już znajdę jakieś ustronne miejsce nagrywania, to za chwileczkę fryzura już żyje swoim życiem. Jeżeli chodzi o atrakcyjność rejsu w skali 1 do 10, dziesiątka z wykrzyknikiem, fantastycznie. Zobaczyliśmy sobie, jak pięknym, turystycznym, europejskim miastem jest Gdańsk. Nie odstaje absolutnie, przynajmniej to, co widzieliśmy tutaj, od innych europejskich miast turystycznych. Także pooglądaliśmy sobie to wszystko jeszcze właśnie z takiej linii wody, a w tej chwili idziemy przed siebie, idziemy wzdłuż wybrzeża i mamy zacząć zamiar od najdalej wysuniętego punktu, który dzisiaj chcemy zwiedzić, czyli od Muzeum II Wojny Światowej. Czytałam, że jest to fantastyczne, nowoczesne muzeum, które robi wrażenie, aczkolwiek, że też trudno dostać tam bilety i czasami może być tak, że tych biletów po prostu nie ma na dany dzień. Ale nic to, nawet jak coś, to przejdziemy się w pięknych okolicznościach. Chodźcie z nami.
No i słuchajcie, przed chwileczką za jednym zamachem spełniłam moje marzenie i pokonałam traumę, mianowicie zawsze chciałam się taką w dorosłym życiu już karuzelą przejechać, ale zawsze wydawało mi się, że mam już tyle lat, że to już nie dla mnie, więc nie. 54 rok życia i 60 rok życia, ponieważ również mój mąż nią jechał, i są bardzo fajnym czasem na spełnienie takich marzeń. A druga rzecz, jeszcze pokonałam taką traumę, bo jak miałam 4 lata, taka karuzela przyjechała do nas, do mojej miejscowości i ja ją jeździłam, tylko tyle, że bałam się bardzo, przestraszyłam się jazdy na tym koniu takim, który się podnosi do góry, na dół. No i postanowiłam, że jednak trzeba sobie to doświadczenie zmienić, zmieniłam. Idziemy dalej.
O, wyszliśmy troszkę się ogrzać. Słuchajcie, o muzeum i moich wrażeniach z tego muzeum jeszcze Wam opowiem. Czy warto było? Oczywiście, że warto. Natomiast troszkę jeszcze muszę poskładać swoje emocje, bo jestem nimi tak mocno wypełniona. A w tej chwili jesteśmy już w mieście, weszliśmy na ulicę Długi Targ i idziemy chyba tą główną ulicą, takim deptakiem Gdańska przed siebie. Staram się znaleźć sobie takie miejsce, żeby było mniej wiatru, żeby było mnie słychać. Jesteśmy przed katedralą Mariacką. Największy kościół zbudowany z cegły na świecie.
Na początku widzieliście taki zegar z różnymi tutaj takimi postaciami dookoła. Ten zegar raz dziennie jest uruchamiany. No niestety myśmy dzisiaj tego nie zobaczyli, jutro też nie zobaczymy, ale jeżeli będziecie w Gdańsku, to pamiętajcie, że uruchamia się on równo o 11:57, także można zobaczyć ruch tych wszystkich postaci przedstawionych tutaj na tym zegarze. I jesteśmy na ulicy Mariackiej, jak tu już widzicie, po biżuterii. Tutaj jest najwięcej stoisk właśnie z biżuterią z bursztynu. Teraz sobie pooglądam.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was? Then suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through.
A i wracamy już do domu, już jest późny wieczór, troszkę tutaj rozświetliłam dookoła. Restauracja, tak w ogóle chleb i wino, pyszne jedzenie, bardzo dobre. Wszystko naprawdę bardzo nam się podobało. Warto było odstać swoje w kolejce, bo tam rzeczywiście kolejka była, ale nie o tym chcę mówić, już kończę dzisiejsze nagrywanie. Natomiast chciałam tak dwa słowa powiedzieć o tym Muzeum II Wojny Światowej. Słuchajcie, bardzo duże wrażenie na nas zrobiło.
Ja na tym filmiku pokazałam Wam tylko takie bardzo ogólne plansze, fragment tych zbiorów. Tam też były historie ludzkie i te historie ludzkie po prostu były podawane bez znieczulenia. Rzeczywiście robiło to wrażenie. Popłakałam się kilka razy tak naprawdę. Samo muzeum fantastyczne, bardzo dobrze przygotowane. Warto kupić sobie dodatkowo jeszcze takie słuchawki, zapomniałam, jak to się nazywa, na pewno wiecie, audioprzewodnik. I dlatego, że prowadzi nas to wszystko nie tylko jakby pokazując to, co jest w gablotach czy na poszczególnych wystawach, ale przede wszystkim przeprowadza nas narrator przez całą podstawę, która doprowadziła do wybuchu II wojny światowej, przez całą II wojnę światową, a także jakby jako zakończenie mówi o losach tych ludów, które były poszkodowane podczas II wojny światowej, ale także o losach oprawców, z których na przykład część się wywinęła kary i żyła długo i szczęśliwie niestety. A dlaczego było też takie smutne? Bo myślę, że w momencie, kiedy potencjalna wojna gdzieś tam staje się rzeczywistością dla nas i dopuszczamy do tego też ją w naszych umysłach, widać, jak mało uczymy się na własnych błędach, jak długo trwa, zanim tak naprawdę nastąpi eskalacja konfliktów, eskalacja problemów i że odpowiednio zastopowane zjawisko w pewnym momencie ma szansę się wystopować i nie doprowadzi do tragedii. W każdym razie bardzo refleksyjne muzeum, niesamowite muzeum, mogę polecić każdemu. A dzień już się kończy, także dzisiaj już żegnam się z Wami. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zapraszam Was jeszcze na czwartek, bo wtedy będzie jeszcze kolejny dzień, który spędzamy w tym pięknym, pięknym miejscu.